Jeżeli słyszałeś kiedyś o Lanckoronie, natomiast wciąż zastanawiasz się, co może zaoferować Ci ta miejscowość, to serdecznie zapraszam Cię do tego filmu. Postaram się pokazać Ci tutaj chociażby niektóre z jej atutów, w których naprawdę można się zakochać. Dla mnie to jeden z najlepszych adresów w powiecie wadowickim. Miasto Aniołów, gdyż tak zwana jest ta miejscowość, chyba dzięki Grechucie, który ulubował sobie właśnie tę mieścinę i właśnie tutaj, pośmiertnie, został mianowany aniołem. Na rynku, na którym obecnie się znajdujemy, znajdziecie Państwo studnię sygnowaną jego cytatem. Ważnych jest kilka tych chwil, na które czekamy. Z tegoż właśnie rynku roztaczają się niesamowite widoki na poniższe doliny, a nawet odległe miejscowości. Przy dobrej widoczności wspaniała panorama odsłania Kalwarię z klasztorem, Kraków czy Babią Górę w Beskidzie Żywieckim. To robi wrażenie. Tymczasem zapraszam Państwa na kawę do Arka Cafe. Patrząc na klimat tej kawiarni, tudzież rynku, przyznacie Państwo, że nic w tym dziwnego, że turyści wciąż i wciąż wracają do Lanckorony w poszukiwaniu ciszy i anielskiego spokoju. Przejdźmy do meritum dzisiejszego filmu, a mianowicie Willi Różanej. Nazywam się Grabarz Marcin i jestem agentem niezwykłych nieruchomości położonych w powiecie wadowickim. Dziś z przyjemnością prezentuję Państwu Willę Różaną. To 240-metrowy dom położony na trzech kondygnacjach, ale żeby je obejrzeć w całości, zapraszam do środka. Na poziomie pierwszym urządzono salon z jadalnią, kuchnię, główną sypialnię z przynależną łazienką oraz drugą, tuż za zejściem do przyziemia. Na poziomie najniższym znajduje się piwnica, która ze względu na położenie na równi z poziomem gruntu może zostać zagospodarowana na pokoje gościnne, czy też gabinet bądź saunę. W tym momencie znajdziemy tu kotłownię z dwufunkcyjnym piecem gazowym, spiżarnię, w pełni wyposażoną kuchnię oraz osobny pokój. Najwyższy poziom, do którego prowadzą osobne schody, posiada autonomiczne mieszkanie, kuchnię połączoną z salonem, dwie sypialnie oraz łazienkę. Poza tym drewnianym domem znajdziecie też Państwo tutaj 20-arową działkę ze strumykiem oraz z altaną, w której niezależnie od warunków pogodowych będziecie mogli wypocząć z rodziną tudzież z przyjaciółmi, chociażby przy grillu, który się tutaj znajduje. Nieruchomość, którą Państwu prezentuję, gwarantuje z jednej strony spokój i ciszę, ale z drugiej strony bliskość centrów miast, chociażby Lanckorońskiego Centrum Turystycznego, zwanego Rynkiem. Jeżeli szukasz więc ustronnego domu dla siebie, tudzież inwestycyjnie na wynajem, to dobrze trafiłeś. Willa Różana już opatrzona jest doskonałymi opiniami. Serdecznie zapraszamy.